Coś zaskakującego. Redaktor Maciej Głogowski w Radiu Tok FM zgodził się z Jarosławem Kaczyńskim, bo Kaczyński w jednym ze swoich ostatnich stand-upów powiedział też coś na poważnie, że mianowicie przyszłoroczne wybory będą przypominały te pamiętne, przełomowe z roku 1989, czerwcowe. I Głogowski nie tylko zgodził się z prezesem Kaczyńskim, ale dodał argumenty od siebie. Ja je spisałem z pamięci. W roku 1989 naród walczył o wyrwanie się z rąk opresyjnej władzy. Za rok też. Władza na wybory miała do swojej dyspozycji telewizję, radio, sądy, milicję, wojsko. Za rok też. Władza miała wielkie przedsiębiorstwa, Orleny różne, które sypały pieniędzmi, miała Bank Narodowy, który pieniądze drukował i władza rozdawała te pieniądze po uważaniu, a one były coraz mniej warte, bo zżerała je inflacja. Za rok nie będzie inaczej. I wreszcie stawką wyborów czerwcowych była przyszłość kraju. Albo dalej staczamy się, albo próbujemy się wykaraskać, zastąpiwszy partyjnych nieudaczników fachowcami. Za rok dokładnie to samo. To wszystko podobieństwa są tak oczywiste, że trudno nie przyznać prezesowi racji. Powstaje jednak pytanie, dlaczego Kaczyński to powiedział? Dlaczego odwołał się do tych wspomnień? Po co zwrócił na nie uwagę? To przecież brzmi jak kampania na rzecz opozycji. Ja wiem dlaczego. Prezes postanowił przyszłoroczną kampanię oprzeć na podobnych pomysłach, co w wyborach czerwcowych w 1989 roku. Zdobyłem projekt plakatu. Mam go tutaj w komputerze, spróbuję go pokazać Państwu.
O, znowu dzielny kowboj spod znaku Solidarności idzie na śmiertelny pojedynek w samo południe. A jak wygra za rok wybory, no to będzie można posłać do szkół nowe, poprawione wydanie podręcznika Historia i Teraźniejszość, w którym ten plakat będzie zamieszczony jako ilustracja rozdziału o wyborach czerwcowych 89. Bo ostatnie badania wykazały, że to ten plakat zapewnił wtedy zwycięstwo, tylko lewactwo przez 33 lata ukrywało ten fakt. Ale prawda musi zwyciężyć.